Burza, słońce, paczkomat. Idziemy. Paczka, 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 paczka. Copernicus Corporation. Paczka, paczka, paczka. Dobrze, otworzyłem tą paczkę, a tam co? Folia bąbelkowa. I słuchajcie, to co tygryski lubią najbardziej? Oj, sorry, że tak kamerą latam. Pianki. Pianki i folia bąbelkowa w paczce. No dobra. Troszkę zażartowaliśmy. Przyszły <laughs> przygody. Przygody z Copernicus Corporation. Ładnie, twarda oprawa. Kurczę, fajne, tłoczone takie litery tu są. Super to wygląda. I przede wszystkim równe są, że na półce ładnie będą wyglądały. I brzegi teraz zobaczmy. Brzegi też tu ładnie wyglądają. Tutaj o, mniej więcej jest równe, a to też tłoczone takie. Fajnie zrobione. <clears throat> Te ikonki mogliby równe tu zrobić. Jedynie do czego mogę się przyczepić. Dobra, także pierwszy odcinek będzie o jednej, drugi odcinek będzie o drugiej. Losowo. Zaczynamy. A sponsorem odcinka jest Copernicus Corporation. Są tam dostępne Warhammery RPG. Niebawem będzie Age of Sigmar RPG. Niebawem będzie Conan RPG. I zapowiedzieli już nieoficjalnie, że ma być karcianka w klimatach Warhammera, po polsku wszystko. Są naprawdę rewelacyjne teraz zniżki, także wejdźcie tam i zobaczcie sami. Ciężka noc w gospodzie pod trzema piórami. Rewelacyjna przygoda do Warhammera. O tak może, żebyście to widzieli, tak? Rewelacyjna przygoda. Ona była już w pierwszej edycji, czyli jakieś tam 30 lat temu, tak? Zobaczcie, jak ładnie rozrysowana ta gospoda z całą legendą, gdzie, co i jak. Tu godzinowo wszystko podane jest, bo ta taka jakby przygoda detektywistyczno Zresztą byście musieli to zagrać, nie? Ale bardzo wiele w internecie jest pozytywnych opinii, że no, każdemu świetnie się w nią grało. Także to jest klasyk klasyków. Rewelacyjne tutaj, zobaczcie, rysunki tych bohaterów wszystkich. O, wystarczy ten sobie popatrzeć i można opisywać z samych obrazków, tak? Wszystkie te postacie. Niezła to jest farsa i taka przygoda detektywistyczna, także polecam. Jest to przygoda z pierwszej edycji Warhammera z jakichś tam przed 30 lat, ale na nowo przepisana i na nowo jest napisana po prostu, tak? Wszystko jest udoskonalone w niej. Także lecimy do kolejnej przygody. Wiatr się zerwał. Mam nadzieję, że szumów za dużych nie będzie. Władca Ubersreiku. Przygoda. Wstępnie, kurna, silny wiatr. Shit. Przygoda wstępnie była wypuszczona przy trzeciej edycji Warhammera, czyli tej najlepszej, która nie wyszła niestety w języku polskim. Jest o balu maskowym i takiej przygoda detektywistyczna, tak? Z intrygą. Zobaczcie. Rynsztokowiec. Tak, tak. Będą tu szczurki ten, znaczy te skaweny. Rycerz Pantery. Kurna, tam coś jedzie, chyba z lasu. Muszę szybko się sprężać. A może gdzieś lasem? A nie, to samolot, kurna. Myślałem, że jakiś traktor jedzie. A, bo tu lotnisko jest. Dobra. Elitarni rynsztokowcy. Także no. Super intryga. W pierwszej wersji była wypuszczona przy trzeciej edycji, a ją przepisano na czwartą, udoskonalono, tak? Także podobno warto. Przechodzimy do kolejnej przygody. Ogólnie to jest fajna taka księga. Tu przeważnie przygody są takie detektywistyczne, intrygi i tak dalej. Jednego autora, który jakby to można powiedzieć, robi przygody w jednym stylu. W jednym stylu, ale ten styl się sprawdził, tak? Zobaczcie, jakie ładne ten rysunki.
Dobra, tak na szybko przekartkujemy, przyspieszymy. Tu wprowadzenie, jest informacja, że wszystkie te przygody można złączyć w jedną kampanię i w jedną kampanię ewentualnie rozegrać pojedyncze, albo gdzieś tam dopasować, o mucha, dopasować do swoich potrzeb, tak? Gdzieś tam do swojej kampanii, jakieś skoki w bok i tak dalej. Bardzo dużo jest tu tych bohaterów niezależnych, których można wykorzystać do każdej kampanii, do każdej przygody. Także nawet bym doradzał i polecał wziąć, bo tu naprawdę świetni bohaterowie niezależni są, nawet do innych przygód, do innych kampanii ich włączyć i pociągnąć temat. Dzień ciężkiego wymiaru sprawiedliwości. <clears throat> Gmach sądu, rozrysowany cały sąd i tak dalej. Ring, tu ci szampierze będą walczyć, tak? I w międzyczasie, jak będą walczyć szampierze, będą się rozgrywały dziwne rzeczy. Czy poznajecie te demony? O kurna, jakaś końska mnie tu zaczęła atakować od tylca. <clears throat> Kultyści. Kultyści. Ojej, ej, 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 wiatr się zerwał. Mam nadzieję, że nie macie za dużych szumów. Niespokojna noc w operze. Także jaki ja miałbym pomysł? Ja miałbym pomysł poprowadzić dwie kampanie na tych przygodach. Jedną bym zrobił, żeby byli to strażnicy miejscy. Bohaterowie zostają strażnikami i zostają oddelegowani do tych miejsc celem zapewnienia ochrony, gdyż <clears throat> miasto współpracuje z danym szlachcicem i Straż Miejska zobowiązała się, żeby wspierać za pieniążki danego szlachcica. Ślub Nastassi. Ślub Nastassi. Kurna, wiatr się zerwał mocniejszy. Będziecie mieli szumy, poczekajcie, z tyłu wieje, to ja spróbuję tak. Może, kurna, antenę widzicie, sorry. O, może teraz jak od tamtej strony wieje, to może będziecie mieli mniejszy szum, co? Zamek rozrysowany, przygoda i ten tajemnicze ostrze z Nekehary przeklęte. Ale to nie będę spoilerował, co z niego może się pojawić.
Te ostrze jest fajne. Oburzony duch z Nehekhary. Zobaczcie, jak fajnie rozrysowani wszyscy bohaterowie niezależni są. Bal maskowy, Władca Ubersreiku, kolejna przygoda. Że wszystkie przygody są tu w formie detektywistycznej, w formie intryg. Kurna siomucha, gdzie mi tam siadasz? Na księdze mi usiadła. I w ogóle to już było, pokazywałem rynsztokowca. Słuchajcie, ogólnie bardzo fajna księga. Nie tylko nawet do prowadzenia przygód, ale nawet ale nawet jako w wersji kolekcjonerskiej, bo naprawdę jest przepięknie to wydane. Twarda oprawa, tu grawerowane takie literki, czuć pod palcem. Dodatek. Wprowadzenie gnomów do Warhammera czwartej edycji, tak? Wszystko o gnomach. Dodatek, gry karczemne. Wiele, wiele gier karczemnych, wszystkie opisane. Można wprowadzać do karczem różnych i wszelakich i robić klimat. Ewentualnie może ktoś coś wygrać. No i tak to mniej więcej wygląda i mapka. Także no, <laughs> czy polecam? Na pewno polecam, nie? Przede wszystkim i dla tych, co będą chcieli w to zagrać, poprowadzić, ale też ze względów kolekcjonerskich, bo jest wydanie naprawdę ładnie zrobione. A, miałem powiedzieć, tak? Zamierzam dwie kampanie na tym poprowadzić. Pierwszą właśnie jako strażnicy miejscy, gdzieś tam w jednym mieście. Nie będę ich rzucał na początek po miastach, tylko w jednym mieście i strażnicy miejscy będą tam ochraniali jakieś tam imprezy masowe i tak dalej. A druga, to się zastanawiałem, czy w twierdzy krasnoludzkiej nie poprowadzić tego, bohaterów niezależnych przerobić po prostu na krasnoludów, imprezy przerobić na imprezy krasnoludzkie i poprowadzić kampanię krasnoludów na tych przygodach. Czy polecam? Tak. Na razie, do zobaczenia, bye, hej, hej.
From a cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?